Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks na moim kanale i tym razem chciałbym wam pokazać yy, bitewkę, którą wczoraj rozegrałem yy, A M X-em pięćdziesiąt sto na mapce El Halluf, losowanie z samymi ósemkami. No i przy okazji jestem w plutonie z moim kolegą, yy, którym razem gram w WOTA. Prywatnie jest to mój przyjaciel Recario, który jedzie w Panterze dwójce. I przeanalizując skład drużyny przeciwnej, postanowiłem, że mimo dwóch art pojadę sobie tutaj, po prostu w te rejony. Zobaczcie, o. Po prostu będę strzelał to, co się będzie wychylało tutaj albo tutaj, także taki był mój plan początkowy. Oczywiście z A M X pięćdziesiąt sto, jak wiecie, jest to francuski magazyn. Ci z was oczywiście, którzy grają w WOTA. Gra po prostu A M X pięćdziesiąt sto to jest magazynek. To jest francuski magazynek ósmego poziomu. No i tutaj troszeczkę przycupnąłem, bo wykryłem E B R-a na środku, który stał w krzaku. Oczywiście dlaczego przycupnąłem? Dlatego, że wiedziałem, że jak podjadę od razu, to arta może mnie strzelić, dlatego nie chciałem, nie chciałem tutaj popełnić tego błędu. Sam też tutaj się delikatnie wychylałem, patrząc, czy ktoś inny się nie wychyla. No, ten strzał w Primo Victorię nieszczęśliwy, drugi również nie wchodzi. Oddany, ten drugi strzał był oddany troszeczkę pochopnie. Tutaj ten gracz w Primo Victorii próbuje mnie sprowokować do strzału. Oczywiście obrywam, ale sam zadaję uszkodzenia. Mam trzy pociski w magazynku. Wyjeżdża A M X pięćdziesiąt sto, popełnia błąd. I teraz dobijam tego gracza. I spokojnie się cofnąć, cofam, aby sobie przeładować magazynek. Przy okazji Recario już do mnie tutaj dojechał, też tutaj zjeżdża, żeby pomóc Emilowi. Oczywiście ja patrzyłem dalej na tego E B R-a i patrzyłem cały czas yy, w miarę tak, żeby móc tam w razie czego zareagować. Teraz oczywiście, no zobaczcie, że no niestety setka ładuje dosyć długo magazynek, ponad czterdzieści sekund. Zobaczcie tutaj po pocisku, że naprawdę ten magazynek ładuje się długo. Teraz Primo, jedna Primo Victoria postanawia zjechać na mojego kolegę. Ja kończę przeładowanie magazynka. Druga Primo Victoria również się wychyla. Dostaje z damage'em. Druga Primo Victoria jest... Teraz znowu dostaje, jest na strzał. Ale postanowiłem, że dobiję tutaj Tom Primo Victorii na pięćset H P. I proszę bardzo, dziękujemy. Nie, Primo Victorii nie ma. Ja oczywiście też zebrałem pocisk, ale Tutaj jednak uznałem, że to będzie to dobry wyjazd i ogólnie to jest, zobaczcie, że to był dobry deal. tysiąc siedemset punktów uszkodzeń zrobionych, dwa fragi. No i jeszcze mam dziewięćset czterdzieści dziewięć H P-ków. Oczywiście, dlaczego tutaj tak manewruję? Dlatego, że wiem, że jest arta. Wiem, że gdybym od razu wychylił się tu, w tym miejscu, no to od razu arta by mnie pokarała. Więc nie chciałem, żeby tak się stało. Oczywiście też miałem dwa pociski w magazynku, więc starałem się od ra-, od razu przeładować. Zobaczcie, że przy okazji mój kolega solidnie oberwał. Naprawdę solidnie oberwał Recario. Ma to już trzysta trzydzieści cztery punkty hapsa. No wynik też jest... Wynik jest cztery cztery. No czołgowo jest równo, ale zobaczcie, stratę H P mamy ponad dwa tysiące, więc teraz zobaczcie, Is się wychyla, dostaje gąsienicę od Recario. Ja tutaj tą gąsienicę poprawiam, przyjmuję pocisk na siebie, ale strzelam tutaj w gąsienicę, żeby I S trzy nie mógł się ruszyć. Oddaję jeszcze jeden strzał, cofam się, wyjeżdżam na szybko, na nieskupionym celowniku do końca, no nie do końca skupionym celowniku strzelam, wchodzi i S trzy dobijam. Oczywiście, jako że jedna pestka w magazynku była, to postanowiłem sobie znowu przeładować. No i zobaczcie, że w tym momencie już mam dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt punktów uszkodzeń zrobionych. Także to jest już bardzo dobry wynik. Znaczy, bardzo dobry. Ogólnie wynik jak na setkę dobry, ale niewybitny. Może tak powiem. Mm, trzy fragi. No i Recario tutaj cały czas, mój kolega, stara się obijać tutaj rywali. Teraz U D znowu od niego dostaje. Przy okazji musicie też wiedzieć, że Pantera, że no Recario grając Panterą naprawdę może mieć przestrzeń do tego U D S-a, on się chowa za wrakiem, no bo niestety, no to tutaj Pantera jest wysoka, także spokojnie jest w stanie strzelić takiego U D S-a. Teraz dogadałem się tutaj z, kole-, z Recario, żeby się ten wychylił na tej skrapie. Poczekałem, aż I S M strzeli i tak się też stoi, tak się też dzieje. Wyjeżdżam, oddaję jeden strzał z magazynka, drugi strzał z magazynka. Recario dobija tego ruskiego meda. Mamy wynik osiem do siedmiu, ale strata H P cały czas jest. Jako że mam jeszcze cztery pociski, postanowiłem, że nie będę ładował. Nie ma to najmniejszego sensu. Tylko dwa pociski wystrzelone, że tutaj spokojnie mogę jakieś uszkodzenie zrobić z magazynka. Przy okazji trzy, prawie trzy tysiące sześćset uszkodzeń zrobionych.
Mamy razem z Recario po trzy fragi. Teraz mój kolega się wychyla na Panterę, zrywa za zero od artylerii. T czterdzieści cztery nie wiem, czy strzelił, czy nie, ale chyba, jeśli strzelił, to chyba się odbił. Teraz T czterdzieści cztery odbija się z haków, uwaga, teraz pojawia się I S U. Strzelam raz z damage'em, tutaj pudło niestety. Jeszcze raz strzelam z damage'em, niestety Arta dobija Recario, no i tutaj K R dobił mi tego radzieckiego T D K. Ale zobaczcie, że przy okazji mam już ponad cztery tysiące, prawie cztery tysiące dwieście punktów uszkodzeń zrobionych. Rywale przejmują naszą bazę. Zobaczcie, że tutaj był S T R V S jeden, a na bazie jest Skorpion i mamy jeszcze tutaj E B R-a. Ja oczywiście no chciałem się wracać na początkowo na bazę, ale stwierdziłem, że i tak nie ma to większego sensu, bo E B R po prostu może stanąć, wiecie, tutaj, przy tym takim, przy takiej jakiejś zasłonie, tam we wgłębieniu. Ja mogę, ja wtedy bym po prostu wyjechał mu tutaj na twarz Skorpion, a gdyby S T R V się dobrze ustawił, no to miałby spokojnie na mnie przestrzał i mógłby mnie zdjąć. Dlatego postanowiłem, że po prostu, no, no nie będę, no niestety, no, postanowiłem, że z-, żeby zabić Artę, ale no, teoretycznie też mogłem się wrócić na bazę, niestety tego nie zrobiłem. Oczywiście baza jest przez naszych przeciwników cały czas kapowana. Teraz zostaję sam z fałką. Pojawia się artyleria wroga, M czterdzieści, fałka pudłuje. Ja podjeżdżam coraz to bliżej. Wykrywam G W Panterę, ten strzał. No, niepotrzebny, no nie był potrzebny, absolutnie, no mogłem tutaj spokojnie podjechać i tutaj przymierzyć w tą Panterę, w to, do, do tego G W Tigera P. No, ale tego nie zrobiłem. Teraz wychylam się i tutaj niestety błąd mojego celowania, strzelam w ziemię. Teraz strzelam w tą artę bardzo ładnie. Dwie sekundy do przejęcia kapa, baza zostaje, z-, baza zostaje zajęta przez naszych wrogów. Tutaj dobijam artę jedną, dobijam artę drugą. Udaje się uzyskać piąty, pięć fragów. No i przy okazji pięć tysięcy uszkodzeń wpada na konto. No i czy dało się tą bitewkę wygrać? No, teoretycznie się dało, ale no, musiałbym jednak zaryzykować wyjazd pod S T R V i pod Skorpiona, dlatego Stąd taka, a nie inna decyzja w moim wykonaniu. Mam nadzieję, jednak osobiście jestem z tej bitewki bardzo zadowolony. Zobaczmy jeszcze screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę otrzymałem odznakę mistrzowską Asa Pancernego, moja pierwsza na A M X pięćdziesiąt sto. Kilka pomniejszych medali, ale tak z głównych medali to medal Pasucciego i duży, oczy-, oczywiście duży Koliber. pięć tysięcy osiemnaście punktów uszkodzeń zrobionych, pięć fragów, co dało mi łącznie osiemset trzydzieści dwa punkty bazowego expa. Oddane strzały dwadzieścia pięć, dwadzieścia trafień bezpośrednich, dziewiętnaście z penetracją. No i z dystansu większego niż trzysta metrów nie zadałem żadnych uszkodzeń. No i za tą bitewkę otrzymałem niecałe osiem tysięcy kredytów na czysto i łącznie ze wszystkimi bonusami expa za tą bitwę otrzymałem trzy tysiące pięćset czterdzieści. Mam nadzieję, że ta bitewka wam się podobała. Piszcie śmiało, co sądzicie. Jeżeli wam się, jeżeli wam się podobało, wiecie co robić. Możecie to łapkować. Mile widziana oczywiście subskrypcja. A tymczasem trzymajcie się ciepło. Życzę wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć.